Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: W owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to jest blisko, u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na końcu czasów ma nastąpić paruzja, czyli powtórne przyjście Pana Jezusa na świat z wielką mocą i chwałą. To będzie koniec tej rzeczywistości, którą znamy, i czas ostatecznego sądu nad światem, którego dokona Syn Boży. Ta perspektywa dla wielu jest zatrważająca, zwłaszcza gdy zauważymy wokół siebie wiele znaków wymienianych przez Pana Jezusa w Ewangelii jako zwiastuny końca świata. Słowo Boże rzeczywiście obliguje nas do czujnego obserwowania znaków i wyciągania wniosków. Czy mamy więc obecnie do czynienia z dniami po wielkim ucisku? Czy przychodzi już właśnie czas, gdy gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte, jak czytamy? Wspominając o dniach ucisku, Pan Jezus przepowiada zburzenie Jerozolimy, które rzeczywiście nastąpiło w roku 70 po Chrystusie. Można by więc uznać, że mamy to już za sobą. Należy jednak rozumieć tę przepowiednię bardziej uniwersalnie. Aktualizuje się ona bowiem w bardzo wielu dramatycznych wydarzeniach, przez które przechodzą kolejne i kolejne pokolenia.
Więc owszem, żyjemy w czasach ostatecznych i owszem, możemy obserwować zjawiska przyćmiewające światło z nieba. Jeśli ludzie masowo odchodzą od Boga, jeśli Jego przykazania są postrzegane jako opresja i niesprawiedliwy ucisk, jeśli w samym Kościele wydarzają się ciężkie zgorszenia, to rzeczywiście możemy poczuć się tak, jakby gwiazdy spadały nam na głowę. Ale oznacza to również, że już teraz jest czas, aby oczekiwać nadchodzącego z mocą Pana. I ta refleksja o zbliżającym się końcu świata ma nas zachęcić do życia w oczekiwaniu na spotkanie z Nim. Ono dla każdego z nas nastąpi niechybnie w chwili własnej śmierci, która podobnie jak dzień sądu ostatecznego wydarzy się w dniu i godzinie, którą wyznaczy sam tylko Pan Bóg. Nie ma sensu obstawianie prawdopodobnych terminów. Ma za to sens życie nakierowane na to spotkanie. Ma sens gromadzenie się w Kościele, by karmić się Jego słowem i ciałem, by wspierać się w wierze i aby służyć sobie nawzajem. To właśnie jest drogą do tego, aby przeżywać nadchodzące spotkanie z Jezusem w sposób bardzo pozytywny, jako upragnione szczęście, a nie powód do przerażenia. Więc nawet jeśli paruzji mają towarzyszyć wstrząsające znaki, przetrwamy je, wpatrzeni w Pana Jezusa, wierząc, że On przychodzi, aby nas zbawić, a nie zatracić.